William King. Śmiech Mrocznych Bogów. Kurt von Diel patrzył z wysokości grzbietu swego czarnego konia na pustkowia chaosu. Dziwna, czerwona mgła wisiała nad różnobarwną ziemią, a jej zarysy wydawały się poruszać, jak piaskowe wydmy na wietrze. Obrócił się, by spojrzeć na Olega Zacharowa, ostatniego, który ocalał z jego bandy. Przypominający szczura człowiek podążył za nim przez całą drogę z Imperium, poprzez stepy Kislewu, aż do tych zatrutych ziem na krawędzi świata. A teraz ich szlak prowadził prosto na pustynię. To była długa droga, rzekł Zacharow, ale w końcu dotarliśmy tutaj. Kurt uniósł rękę i osłonił oczy dłonią w czarnej rękawicy. Napawał się tą sceną. Wizje tego miejsca nawiedzały jego sny od chwili, gdy zabił wojownika chaosu i zabrał jego bogato zdobioną czarną zbroję oraz runiczny miecz. Z namysłem potarł inkrustowaną czaszkę na napierstniku. Tak, tutaj piekło dotknęło ziemi. Tutaj ludzie mogą sięgnąć po boskość. Tu jesteśmy w stanie stać się panami własnego przeznaczenia. Marzyłem o dotarciu do najdalszej północy, do czarnej bramy. Stanę przed wielkim Khorne, który obdarzy mnie mocą. A potem powrócimy i odzyskamy spadek zabrany mi przez braci. Mówił jak człowiek natchniony wizją, w którą sam nie do końca wierzył i musiał przekonywać do niej zarówno siebie, jak i każdego słuchacza. Dręczyły go wątpliwości, ale odsunął je na bok. Czyż nie posiadał zbroi, która już dała mu wiarę w moc chaosu? Rozkoszował się myślą o nadchodzącej zemście. Wkrótce odbierze swoje rodzinne włości zdradzieckim krewniakom, którzy zmusili go do prowadzenia życia człowieka wyjętego spod prawa. Kierowany przez zew, przywabiający go z odległości setek mil, Kurt poprowadził rumaka w dół ścieżki. Oleg Zacharow rzucił ostatnie spojrzenie w stronę ziem ludzi i podążył tą samą drogą. Nadeszła noc. Pora ściemniania otaczającej ich mgiełki, migotania zlęknionych gwiazd na niebie. Daleko, daleko na północy tańczyła czarna zorza polarna, nadająca niebu głębszą, bardziej pustą czerń.
Rozłożyli obóz w zrujnowanym budynku, otoczonym przez pokręcone, pokryte liszajami drzewa. Kiedyś, przed ostatnim wtargnięciem chaosu, musiała tu być farma, oznajmił Zacharow. Kurt oparł się o poczerniały mur, słuchając słów towarzysza. Zacharow był kislewitą i znał wiele opowieści o pustkowiach, które graniczyły z jego rodzinnymi ziemiami. Żadna z tych historii nie podniosła Kurta na duchu. Powiadają, że 200 lat temu, gdy niebo pociemniało i nadciągnęły hordy chaosu, większa część ziem północnego Kislewu stała się ich łupem. Magnus Pobożny przybył do mego ludu i odparto wrogów, ale chaos nie oddał wszystkich podbitych terenów. To musi być ich część. Podniósł małą laleczkę, spoczywającą w tym samym miejscu, w które niegdyś została rzucona. Jakiś fenomen tej dziwnej ziemi musiał ją zachować, pomyślał Kurt. Zorientował się, że ze smutkiem zastanawia się, co stało się z jej właścicielką. Oszołomiony własną słabością, próbował odgonić od siebie tę myśl. Wkrótce horda ruszy znowu, powiedział. Utopimy świat we krwi. Był zdziwiony. Wypowiedział słowa, które od niego nie pochodziły. Miał wrażenie, że wydobywały się z jakichś mrocznych zakamarków jego umysłu. Czuł, że od dnia, w którym założył tę zbroję, zaczął inaczej myśleć i zastanawiał się, czy nie ogarnia go szaleństwo. Zacharow spojrzał na niego dziwnie. Skąd możesz mieć taką pewność, Kurt? Niewiele przecież wiemy o tym miejscu. Tylko tyle, co wyśniłeś i że zbroja, którą nosisz, pochodzi właśnie stąd. Skąd możesz być pewien, że znajdziemy to, czego szukamy, a nie śmierć? Jego słowa zbyt współbrzmiały z ponurymi rozmyślaniami Kurta. Wiem, że mam rację. Czy wątpisz we mnie? Zacharow odrzucił laleczkę na bok. Oczywiście, że nie, bo jeśli się mylisz, straciliśmy wszystko. Idź spać, Olegu. Jutro będę potrzebował twojej siły. Wątpliwości tylko ją pomniejszą. Kurt położył blisko dłoni miecz oraz topór i zamknął oczy. Niemal natychmiast pogrążył się w splamione krwią sny. Wydawało mu się, że aby osiągnąć jakąś wspaniałą nagrodę, wspina się po górze poruszających się i drgających kości. I bez względu na to, jak szybko się wspinał, nie mógł dotrzeć do szczytu stosu. Daleko ponad nim coś wielkiego. O złośliwych oczach z rozbawieniem obserwowało jego zmaganie.
Kurta obudziły odgłosy szurających kroków. Otworzył gwałtownie oczy i schwycił broń. Spojrzał na Olega i zobaczył, że jego towarzysz rozgląda się z przerażeniem. Przyszli, powiedział. Zacharow skinął głową. Von Diel podniósł się i skierował do wyjścia. Zanim tam dotarł, zobaczył, że drogę zagradzają mu niewielkie, brodate postacie w ciemnych zbrojach. Ściskały w dłoniach topory i młoty bojowe. Ich skóra była zielono-biała, jak brzuchy ryb z jakiegoś podziemnego stawu. Wzrostu dziecka miały bary szerokie jak dorośli, silni mężczyźni. Kurt wiedział, że to krasnoludy chaosu. Krewniacy prawdziwych krasnoludów, ale zwabieni na drogę zła. Khorne dostarczył nam ofiarę, rzekł ich przywódca głosem głębokim jak kopalniany szyb. Kurt ściął mu głowę jednym szybkim cięciem, a potem wdarł się między krasnoludy, uderzając mieczem i toporem. Krew dla krwawego Boga! Ryknął bojowy zew, który dźwięczał w jego snach. Czaszki dla tronu czaszek! Wbił się między krasnoludów jak okręt w fale. Za jego plecami pozostawał czerwony szlak zniszczenia. Małe postacie padały, chwytając się za kikuty rąk i próbując podtrzymywać odrąbane szczęki. Kurt czuł barbarzyńską radość, przepływającą przez jego żyły jak najsłodsza strucizn. Sączyła się w jego ciało z pancerza. Po każdym zadanym ciosie czuł się silniejszy i szczęśliwszy. Owładnęła nim obłąkańcza wesołość. Na jego ustach pienił się wariacki uśmiech. Czuł już przedsmak tego szaleństwa w poprzednich bitwach, ale tutaj, na pustkowiach chaosu, pod niesamowitymi księżycami, smakowało mu to jak nektar. Był pijany bitwą. Kurt, uważaj! Usłyszał okrzyk Olega. Odwrócił się i przyjął cios młota na osłonięte karwaszem przedramię. Miecz wypadł mu z odrętwiałej ręki. Zobaczył, przed czym usiłował ostrzec go Zacharow. Dwóch krasnoludów w maskach i ciemnych okularach ustawiało długą rurę, kierując ją w jego stronę. Uderzył prosto w twarz przeciwnika, który zadał mu cios młotem i poczuł, jak pod nabijanymi kolcami rękawicą pękają kości nosa. Potem zamachnął się toporem i cisnął go. Broń zawirowała w powietrzu i wbiła się w czoło obsługującego urządzenie krasnoluda. Trafiony upadł do tyłu, potrącając rurę, której wylot skierował się gwałtownie ku górze. Pojawił się w nim rozbłysk. Biała struga płomienia przemknęła koło twarzy Kurta, a coś uderzyło w gruzy za jego plecami. Budynek eksplodował, a konie zakwiczały z przerażenia. Obejrzał się i spojrzał na ruiny starej farmy. Wszyscy w tej samej chwili zrobili to samo.
Kurt zatrzymał się i podniósł miecz. Pozostałe krasnoludy popatrzyły na niego. Wybrańcu Khorna! Powiedział stojący najbliżej. Popełniliśmy błąd! Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że jesteś jednym z szermierzy Krwawego Boga. Poprowadź nas, a podążymy za tobą. Skłonił się, dotykając głową ziemi. Kurt miał ochotę mu ją ściąć i walczyć dalej, ale powstrzymał się. Tacy podkomendni mogą okazać się przydatni. Bardzo dobrze, odparł Kurt. Ale najmniejsze nieposłuszeństwo i wszyscy umrzecie. Krasnoludy skinęły poważnie głowami. Kurt zaczął się śmiać, aż czerwone łzy pociekły mu po twarzy. Zdjął hełm, żeby sprawdzić, czy nie ma wgnieceń, i zauważył, że Zacharow drgnął, a przez jego twarz przemknął grymas przerażenia. Co się stało? Zapytał. Co zobaczyłeś? Twoją twarz, Kurt. Zaczyna się zmieniać.